Hejka Pusheeny, witajcie na stacji benzynowej! Będę tutaj dzisiaj nocowała, <laughs> haha! Nie, żartuję, nie będę tutaj nocowała, bo jest strasznie zimno! Jestem dinozaurem! Nie, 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 nie dinozaurem, smokiem! Wera, o co chodzi w tym wyzwaniu? Przez dwadzieścia cztery godziny będę jadła jedzenie tylko ze stacji benzynowej, czyli śniadanie, jedzenie do szkoły, obiad, kolację. Dzisiejsze wyzwanie zaczynam troszeczkę późno, jest szesnasta, dlatego że byłam w szkole i ja miałam jeszcze zadanie domowe. Więc do roboty idę teraz coś kupić na kolację.
I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two together, together it's always better. I don't want to be parted. You're making me whole.
Uuu, mają gotowe kanapki.
You're making me, you're making me wholehearted. We jumped off the subway leading nowhere. Your warm hands rubbed off the cold around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down and
Teraz wam pokażę, co sobie kupiłam. Kupiłam sobie Coca-Colę. Były tylko smakowe wody, a ja ich nie lubię, więc kupiłam sobie Coca-Colę. Wiem, to nie jest najbardziej zdrowa rzecz na świecie. Ku- kupiłam sobie batonika Aero Delightful Peppermint. Kupiłam sobie wrapa Italian Style Club Chicken i kupiłam sobie dwa pączki. Jadę teraz na jakąś inną stację benzynową po więcej jedzenia i zjem sobie teraz tego czerwonego pączka, bo jestem strasznie głodna.
wholehearted. I will always remember it. How you turned everything around.
Jesteśmy na kolejnej stacji benzynowej! Jesteśmy w Teksasie! Nie żartuję, jesteśmy w Teksaku! <laughs> Więc teraz idziemy do środka. Biegniemy, bo jest zimno.
Yeah. You took it, you, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two, together, together it's Always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted.
Już wiem, co sobie zabiorę. Zabiorę sobie flakes.
Deserek.
Tak. I zabiorę sobie kanapkę z jajeczkiem. Wow, zobaczcie, nawet spożywka tutaj jest. O, Nutella.
Ale zobacz.
Patrz, jaka Nutella.
Nutella, Cadbury, chocolate cream, dżemy, czekolada, kawa, herbata, gotowe zupki, ee, sól, olej.
Jaka fajna do szkoły. Indian curry?
No jak w Tesco prawie, albo w Dansie.
O, carbonara.
<laughs> Ale jedynie co już nie ma, to nie ma nic na ciepło. Tylko kanapki są z lodówek. Ej, patrz Wera, ile mleka tam jest!
Mleko!
Naprawdę tu można przeżyć.
Trzecia stacja benzynowa! I tutaj też jest Subway! I, i musimy tutaj troszeczkę więcej rzeczy kupić, bo mi nie wystarczy i będę głodna. A Wera nie lubi być głodna, bo jak jest głodna, to jest zła, jak Gargamel i jego kot Klakier.
<laughs> Ale chciałam ci powiedzieć, że nawet jakbyś swoim puszynom po drugiej stronie powiedziała tak, jeszcze nic nie zjadłam, jeszcze nic nie zjadłam, to by nie uwierzyli, bo masz ślad po pączku.
Kurczę! No nie, ja jadłam, ale mi nie wystarczy. Chyba nie chcę, żeby była zła jak Gargamel.
Nie.
Hmm, hmm, hmm.
I was lost in space.
Zabieram jeszcze jedno picie i idę sobie kanapkę zabrać.
Those cloudy thoughts, I could see the sky when you were close to me. I can't believe what you brought. You took it, you, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two together, together it's always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me, you're making me wholehearted. I will always remember it. How you turned everything around. I will always remember it.
Poszliśmy do Subwaya i e, musieliśmy kilka minut poczekać, bo pani miała przerwę, a później zrobiła nam przepyszne kanapeczki. Ta tutaj jest moja, a ta jest dla kamerzystki i dla... O.
Drivera, który już się oddalił.
<laughs> Więc teraz idziemy. Ja właśnie jem kanapkę z kolesławem, serem i kurczakiem. Chrupiącym.
But I just knew that we'd end
Śniadanie uratowane. Na jednej stacji znalazłam małe mleczko, a na drugiej znalazłam zestaw małych płatków.
Together, together is always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me.
Muszę to bardzo szybko powiedzieć, bo ja muszę wyjść. Ja muszę iść do szkoły i nie chcę się spóźnić. My w szkole mamy healthy eating policy, czyli nie możemy brać żadnych słodyczy. Moje koleżanki dalej e, przynoszą słodycze. Ja im mówię, że nauczycielka się na nie będzie złościć, a one mnie nie słuchają. Ale dobra. Mam picie Innocent Bolt from the Blue i mam jeszcze kanapkę z jajkiem i z majonezem. Dobra, pa, biegnę. Ja przed chwilą wróciłam do domu po szkole, zrobiłam zadanie domowe, nie jestem naprawdę głodna. E, za godzinę mam jeszcze dodatkowe lekcje i zjem sobie Walkersy Salt and Vinegar, moje ulubione.
You're making me wholehearted. Together, two together, together is always better.
Ja przed chwilą wróciłam do domu, zrobiłam zadanie domowe, odświeżyłam się, czyli umyłam siebie i włożyłam moją ulubioną piżamkę i jestem strasznie głodna, więc
Jak było na zajęciach?
na zajęciach super! Tak.
Dużo dzieci było?
A tam mm, nie cała klasa, kilka.
Klasa czy, czy nie? Brakowało kilku osób?
Aha, bo w szkole nie było, bo byli.
Głodna jesteś, słyszałam. Co będziesz teraz jadła?
Tak. Tak myślę, że sobie zrobię zupkę chińską.
Czyli to nudle, które kupiłaś, tak? A wiesz, co my będziemy mieć?
Co?
Pitę!
Mm, <laughs> ja też chcę pitę.
<laughs> Bardzo dobrze, że odpadasz więcej dla mnie.
Ja też chcę pitę.
Ty możesz zostać pitą co najmniej. Nie ma.
Mm, no, zrobisz mi, jak e, już challenge'u nie będzie?
Nie, bo jak zanim challenge się skończy, to już będzie inne menu. Więc bardzo mi przykro, możesz się oblizać możesz.
Pesto! Wchodzę do kuchni. Patrzę. Stoją nudle. A koło nudli? Batonik aero. Ale batonik też będzie musiał poczekać, bo ja muszę wam coś powiedzieć. Nowe ogłoszenie, czas start! Na pewno zauważyliście, że nie ma już karty społeczność. I na razie na pewno jej na moim kanale nie będzie. Więc pomyślałam, gdzie na moich social mediach Jestem codziennie. Przykro mi bardzo, to nie jest TikTok, to nie jest Snapchat, Instagram. Więc teraz wszystkie osoby, które chcą <laughs> być na bieżąco z Pusheen Girl, odsyłam na Instagram do Pusheen Girl. Link będzie na dole. Chcecie też wysłać wiadomości prywatne, o których piszecie w komentarzach, to w któryś dzień, jak będę miała więcej czasu, na pewno na weekendzie, bo nie będę miała zadania domowego, wrzucę wam informację na Instagram, że przez najbliższy czas będę odpowiadała na wasze wiadomości prywatne. Przypomnienie, przypomnienie! Gdzie jest Pusheen Girl najczęściej? Na Insta.
I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down and wiped away.
Czas na nudle! Nudle są troszeczkę jak moje zupki Vifon. E, wlewa się tutaj gorącą wodę, czeka się cztery minuty, tak tutaj piszę, i później się je. To była ostatnia rzecz, którą kupiłam na stacji benzynowej, więc ja teraz idę sobie przygotować moje nudle. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał Pusheen Girl i wpadajcie na moje Insta, bo przed chwilą wrzuciłam wam tam post z pytaniem. Pa! Mua!
You're making me, you're making me wholehearted. I will always remember it.